Czy Polska stanie się Palestyną Europy? O tym w najnowszej książce Krzysztofa Balińskiego. Książka dostępna na capitalbook kropka p l.
Dzień dobry, witamy Państwa. Naszym gościem dzisiaj jest Tomek Stala, szef zaprzyjaźnionego wydawnictwa Freedom. Tomek, co tak naprawdę się wydarzyło, tak? To jest tak ciekawe, że, że musisz to opowiedzieć.
Dosyć ciekawa historia, prawda? Ponieważ niecodziennie zdarza się, żeby państwowe służby i policja polityczna przyjeżdżały i aresztowały książki, jak się okazuje. W dniu przedwczorajszym, w środę, w godzinach rannych trzy grupy operacyjne Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego na zlecenie, na zlecenie prokuratora z I P N-u, z Komisji Ścigania Zbrodni przeciw, uwaga, narodowi, uwaga, polskiemu, postawiły mnie jako osobę podejrzaną za złamanie tego właśnie przepisu artykułu pięćdziesiątego piątego ustawy o I P N, czyli publicznego negowania zbrodni na narodzie żydowskim poprzez wydawanie książki świętej pamięci Dariusza Ratajczaka, doktora Uniwersytetu Opolskiego, który to już nieżyjący napisał bardzo cenne, e, cenne książki, które są widocznie solą wokół e, establishmentu systemu. Tak wielką solą wokół, że nawet wczoraj Donald Tusk podczas przemówienia swojego z mównicy sejmowej odnosił się do posła Brauna odnośnie całej tej interwencji i tak zwanego kłamstwa oświęcimskiego.
Okej. Czyli przyjeżdża Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego do ciebie do domu, do firmy i aresztuje książki, tak? A ty jesteś obecnie podejrzanym, ale rozumiem, że mają, mają ci zostać postawione zarzuty, tak?
No, materiał dowodowy jest jasny, tak? Został zarekwirowany przez dwudziestu kilku osiłków, koło trzydziestu książek i koło trzystu okładek, więc oni już wszystko wiedzą. Podejrzewam, że zapoznali się wcześniej z książkami, a nie będą teraz ich czytać, tak? Choć to wcale <laughs> nie jest powiedziane, bo, bo system działa jak działa, ale to o tym opowiemy za chwilę, że czasem można ocenić książkę po okładce. I no tak, no będę...
No właśnie, bo oprócz Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego jeszcze inne służby tam się pojawiły, tak?
Tak, pan prokurator Psiuk, taka bardzo rzetelna osoba, przechadzając się po wydawnictwie i po półkach, zaczął nagle niezdrowo ekscytować się innymi lekturami i uznając, że są one niezgodne z artykułem dwieście pięćdziesiąt sześć kodeksu karnego, zadzwonił na prokuraturę i złożył zawiadomienie o możliwości donieść popełnienia przestępstwa.
przeze mnie i przyjechała policja. Jeszcze nie skończyły się czynności Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i przyjechała policja, która aresztowała wybrane przez pana prokuratora książki metodą organoleptyczną, oglądając okładkę i czytając pewnie grzbiet. W ten oto sposób książki Radosława Patlewicza, Mędrcy Syjonu Nowe Otwarcie, Mord rytualny w Rzeszowie, pogrom w Krakowie. Nie wiem, czy tutaj może pan prokurator uważa, że nie było pogromu w Krakowie. Ja myślę, że to też jest dosyć niebezpieczne.
No to trzeba by przeczytać książkę. Do końca.
No, ale no, ale trzeba by w ogóle ją przeczytać, a nie zobaczyć okładki. No natomiast, yy, drodzy widzowie, czy wyobrażacie sobie taką sytuację, że wchodzi na przykład pan prokurator do biblioteki publicznej albo do księgarni, albo do waszego domu i zabiera książki z półek? Nie zabiera, wskazuje książki z półek i później przyjeżdża policja i mówi, że słuchajcie, no musimy zabrać, no bo jesteście też podejrzani o artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć kodeksu karnego, tak? Chociaż wy to raczej nie, no bo to jest artykuł o rozpowszechnianiu. No ale nie wiadomo, być może będzie nowelizacja kodeksu karnego. Na pewno będzie nowelizacja z tytułu mowy nienawiści, tak? I
No właśnie. To jakby, znaczy to się troszeczkę w głowie nie mieści, tak? Znaczy sytuacja jest tak absurdalna, że w momencie, tak, bo jak gdyby szersze tło jest takie, że co chwila słyszymy, że wojna u naszych granic, że właściwie to nasza wojna, która się toczy na Ukrainie, że są poważne, poważne sprawy dotyczące naszego bezpieczeństwa i nagle okazuje się, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli naprawdę poważna instytucja, która powinna zajmować się łapaniem szpiegów, przeciwdziałaniem terroryzmowi, tak, mamy temat imigrantów, tak, no, zajmuje się tak naprawdę pracą operacyjną, aresztowaniem książek, tak, jak
powiem ci o szerszym, mówisz, żeby zobaczyć szerszy obraz. Szerszy obraz jest taki, że kandyduję na urząd prezydenta miasta Częstochowy. Jako niezależny kandydat z Komitetu Alternatywa dla Częstochowy. Serdecznie pozdrawiam kolegów i koleżanki. No i to jest być może jakieś tam szersze spektrum i taki szerszy kąt widzenia. Do tego należy dodać, że no nie chcę się legendować, ale powiedzmy te dziesięć lat temu aktywnie zwalczałem rząd Donalda Tuska, będąc kibicem i organizując protesty przeciwko niemu w Częstochowie i współorganizując w całej Polsce. Więc no teraz w tym momencie być może to wszystko jest pokłosiem mojego wcześniejszego działania, a na pewno skorelowane jest ze startem w wyborach które już za półtora miesiąca są. Podobno, bo tak dowiedziałem się z materiału z Gazety Wyborczej, śledztwo toczy się od roku. No ale dziwna koincydencja czasowa, że po roku śledztwa przychodzą miesiąc przed wyborami i zabierają książki, <laughs> no właśnie, tylko po to, żeby nazwać mnie publicznie antysemitą, nienawistnikiem, kłamcą oświęcimskim, co sprawi, że według ich uznania, że będę osobą niegodną zaufania mandatu społecznego mieszkańców Częstochowy. Natomiast bardzo się pomyliliście, bo takie głosy wsparcia, jakie idą do mnie nie tylko z całej Polski, ale z regionu i z miejscowości, są bardzo duże, więc no tym razem się nie udało.
Okej, ale zatrzymali ci, tak? Te wszystkie książki zostały zaaresztowane, wywiezione, opieczętowane, to nie wiem, zabezpieczone, no to się ładnie nazywa. E, po co tak naprawdę? Tak, znaczy, ja cały czas w głowie mi się nie mieści, że możemy żyć w kraju, w którym y, selekcjonuje się książki, tak? E, Pamiętam tą całą awanturę, która była lata temu, że Mein Kampf nie powinno być czytane i tak dalej, co zresztą jest absurdalne, bo właściwie każdy powinien ją przeczytać, wtedy by wiedział, jak słaba to jest książka. Ale jak Bellona to wydała, tam oczywiście dodając tam, że to edycja krytyczna, jakieś tam głosy, no, no to nie było żadnej awantury, tak? Mimo że to wydawało się najbardziej wyklętą książką. Nie wiem, krytyka polityczna wydaje Żiżkowa, różnych tam komunistów i generalnie, mimo że oczywiście biegunowo się z nimi nie zgadzam, to uważam, że warto przeczytać.
No oczywiście, że tak.
E, właśnie po to, żeby wiedzieć, na czym polegają poglądy tamtej strony i żeby móc je racjonalnie krytykować. I w kraju, który mówi tyle o wolności słowa, o wolnościach osobistych, prawach człowieka i tak dalej, metody, no nie chcę, bo to jest takie oklepane, tak, że nazistowskie metody i palenia książek, dobra, jeszcze ich nie palą, tak, na razie tylko je,
Na razie <laughs> zmagazynują.
tak, na razie składają w stosy i magazynują, no ale taka cenzura prewencyjna jest dla mnie absurdalna, szczególnie, że sprawa doktora Ratajczaka, no ona była, tak, to, to, to było wiele lat temu, ale tam ostatecznie chyba nie doszło do jakichś wyroków skazujących, które by tam strasznie potępiały.
Zostało umo- warunkowe umorzenie ze względu na niską szkodliwość społeczną czynu.
I jaka by tam wartość tych książek nie była, no to jeżeli ktoś chce się zapoznać, to właściwie dlaczego mu się to uniemożliwia, bo, bo do tego to się sprowadza, tak, że książki zostały zaaresztowane, nie można ich sprzedawać, nie można, nie można ich wprowadzać do obrotu, czyli tak naprawdę czytelnicy nie mogą się z nimi zapoznać. I, i do tego jest jeszcze wprzęgana cała machina państwowa i na tak wysokim szczeblu jak Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To jest dla mnie coś, co się w głowie nie mieści. I pytanie, czy to jest jednorazowa akcja, czy to jest w ogóle taka pierwsza jaskółka nowych czasów, tak? I właśnie ministra Śmieszka, który tam zapowiada te walki z mowami nienawiści.
Znaczy wiesz, no to tak naprawdę i za rząd poprzedniej władzy wchodzili mi do wydawnictwa i aresztowali kubki i koszulki.
Nie, no to nas też wyrzucano z targów, bo, bo książki o Wołyniu, czy tam, tam.
Więc tak, tak, więc, więc, więc de facto umówmy się, że to nie jest y, kryzys, to jest rezultat y, polityki na kolanach wobec tych, o których nie można mówić, no bo jeśli y, się już mówi źle, albo mówi się w wydaniu krytycznym, tak? Krytykuje się pewne postawy, nie ludzi, tylko postawy, no to w tym momencie jest to antysemityzm i to jest już wtedy penalizowane, nie? Więc tak, no spodziewajmy się kolejnych wejść, no może do was, może do Magny Polonia, wiesz, może do autorów, tak, bo to fajnie może żyjącego jakiegoś autora.
Znaczy problem jest taki, że to właśnie chyba nie będzie dotyczyło tylko nas, tak? Tylko jako wydawców, tylko wiesz, to może być szerszy temat, tak?
Znaczy ja,
Twórców muzyki, innej szeroko pojętej kultury.
ja, ja, ja w dniu wczorajszym na konferencji prasowej w Sejmie powiedziałem do panów dziennikarzy, ale przecież to jest perspektywa, to nie jest Tomek, problem Tomka Stali, to jest wasz problem, bo zmieni się władza i optyka i przyjdą do was, zabiorą wam dyski twarde, zabiorą wam elektronikę. No i co? No i wtedy ja miałbym się za nimi opowiedzieć, jeśli oni teraz milczą i przemilczają ten problem? Przecież jak wyrywano w, we wproście, tak, laptopa, no przecież kurczę, to jest skandaliczne, tak?
Tak, tak, to...
To jest skandaliczne, no bo jednak każdy ma prawo do jakiegoś tworzenia swoich treści, tworzenia, wiesz, no wolność słowa, tak? Wolność wypowiedzi, wolność badań naukowych, wolność informacji, tajemnica dziennikarska. Są takie rzeczy, które pozwalają cywilizowanie uczestniczyć w świecie. Natomiast tutaj to wszystko zostało zachwiane i rozwalone, tak? I zobaczymy, wiesz,
No właśnie i dokąd to dojdzie, bo, bo tak jak mówię, tu nie chodzi o, o nas jako wydawców czy twórców, tylko bardzo szybko przejdzie to do tak zwanego normalnego człowieka, tak? To, to nie jest taka kwestia, że to uderzy tylko, tylko w środowisko wydawców, które zresztą jest dosyć niewielkie, ale to mówię, to tak samo może dotyczyć ludzi tworzących muzykę, sztukę, ale
ale też, ale też nie jest ich dużo, tak? Umówmy się, że przecież może to być ostateczne rozwiązanie kwestii polskiej, tak?
nie, no tak, tylko że
Pozamykać wydawnictwa, pozamykać autorów, pozamykać twórców i nagle się okazuje, że nie ma mowy nienawiści i wszyscy się kochają i są uśmiechnięci w tych swoich e, pasiakach.
no tak, tylko tylko wiesz, Tomek, jak szybko to zejdzie z poziomu firmy jednak zorganizowanej, jaką jest wydawnictwo, do osoby, która napisała coś w internecie.
No ale przecież już przychodzą do ludzi, przychodzą już do ludzi w internecie.
Bo to droga jest bardzo krótka.
Pytanie, który to będzie moment, że to będzie ścigane urzędowo, nie z doniesienia, prawda?
I to, i, i to jest problem, bo wtedy tak naprawdę, no umówmy się, że nie ma wolności w internecie i jest cenzura i autocenzura, bo nawet ludzie, którzy chcą publikować jakieś treści, muszą i borykają się z tym, że sami się autocenzurują, bo wiedzą, że nie można użyć pewnych sformułowań, zwrotów, rzeczy. Próbują to obchodzić, ale wchodzą w tę narrację i rytm autocenzury. No i to powoduje, że de facto przekaz się zmiękcza i spłyca.
Okej, powiedz mi jeszcze tak, jak w tym momencie w ogóle funkcjonuje twoja firma? Działa czy zamknięte?
Nie no, no naprawdę Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i pan prokurator sprawił, że chłopaki mają pełne ręce roboty.
Wszystko działa.
Ja bardzo serdecznie dziękuję panu i na pewno pan się spodziewał tego, że przychodząc w tyle osób i do kandydata na urząd prezydenta i do, uwaga, biura komitetu wyborczego, bo ja, my mamy tam zarejestrowany komitet wyborczy, w mojej firmie jest pomieszczenie wydzielone, więc no to jest, no, kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. No. W tym momencie mamy bardzo dużo zamówień, funkcjonujemy, działamy, mamy głosy wsparcia z całej Polski, ba, no z całego świata tak naprawdę i, i to działa. Oczywiście mamy problemy, bo to wszystko idzie wolniej, nie mamy kilku tytułów, no ale no, moi drodzy, no, natura nie lubi próżni, tak? Wszystko, wszystkie zamówienia podejrzewam, że zostaną zrealizowane, bo przecież no, nie zamkną nam ust, tak? A jak zamkną nam usta, no to będziemy musieli sobie powiedzieć cześć i czołem. Może ktoś zastąpi nas na tym posterunku, a może nie, może już nie będzie dla kogo tego robić. Dlatego wszelkie wsparcie, uruchomiliśmy taką stronę murem za trzy dom kropka p l. Jeśli macie ochotę, możecie wpłacić tam środki na obsługę prawną, e, ponieważ no, tu są dwa postępowania. Jedno prawdopodobnie jest e, nieprawne, ten wizyta tej policji i szybko powinno spaść, natomiast sami dobrze wiemy, jak działają wolne sądy i wolne prokuratury.
Są wolne.
Tak, więc, więc możliwe, że czekają mnie na strzał dwa postępowania, czyli dwie, dwie współprace z prawnikami, co będzie kosztowne, tak więc jeśli Państwo macie ochotę, możecie wspomóc, możecie kupować nasze książki na stronie wydawnictwa, jeśli to nie miałaby być jakaś darowizna, to kupujcie na stronie i zróbcie na złość, zróbcie takie coś właśnie premierowi Donaldowi Tuskowi, panu prokuratorowi i wszystkim tym, którzy próbują zamknąć usta niezależnym wydawcom.
No dobra, a powiedz mi jeszcze tak, jak w ogóle widzisz tą przyszłość, tak? Bo, no bo to zaczyna być stopniowalne, tak? Tak samo jak my borykacie się z tematem niezapraszania już na pewne imprezy targowe, tak?
Na wszystkie imprezy targowe.
No, nie, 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 no nie, nie na wszystkie.
Może umówmy się, na wszystkie.
Na, na przykład byliśmy na targach u Witolda Gadowskiego, była naprawdę bardzo fajna impreza. Natomiast tak, te takie mainstreamowe, no to już, już się chyba skończyły, tak?
Zresztą chyba prawie dla wszystkich. Teraz zaczynają się angażować w to służby. Znaczy, kiedy będzie barykada, tak?
Słuchaj,
Kiedy to się zatrzyma?
słuchaj, no to będzie ten moment, w którym nie będzie można znaleźć Capital Book albo Freedom, albo Magna Polonia w internecie. Kiedy wyłączą domenę, pomyśl sobie coś.
No PayPal już nam wyłączyli, tak? Lata temu.
Wiesz, PayPal to jest sposób płatności, można to obejść, ale moment, w którym, mom- moment, w którym nie znajdą twojej, mojej, Przemka, Pawła strony w internecie, będzie moment, w którym nie kupią książki.
No obchodzimy, ale
I tu się musimy przygotować i zorganizować, żeby był ten drugi obieg, bo do tego, moi drodzy, to się kieruje i do tego dojdzie, tak, że po prostu nie będzie nas w internecie, no bo przecież internet jest miejscem dla wszystkich, oprócz tych, którzy no, nie zasługują na to, żeby tam być.
no ja mam dosyć podobne wrażenia, tak? Że idzie to w kierunku takiej totalnej inwigilacji i właśnie odcinania tematów, tematów, które są niepoprawne politycznie.
Cenzury.
Czy
Polecam, polecam bardzo, macie pewnie w ofercie od nas manifest Unabombera Teda Kaczyńskiego.
mamy.
Przeczytajcie sobie, to było napisane bardzo dawno temu, ale ten koleś, te większość jego rzeczy, które napisał w tym manifestie, się sprawdza, tak.
Oczywiście. No to jako w ogóle <laughs> jest parę takich książek, które się sprawdzają. Niestety wszystkie mają smutne zakończenie. Tak?
Nie, tak, właśnie, wszystkie mają, wszystkie mają smutne zakończenia, dlatego y, może my nie powstrzymamy tego, co się dzieje, ale na pewno możemy spowolnić. My, ale także wy, klienci nasi, możecie sprawić, że, y, że jeśli opowiecie się głośno murem za prawicowymi, narodowymi, y, katolickimi wydawcami i będzie głośno o problemach, które nas dręczą poprzez właśnie udostępnianie, rozmowę ze znajomymi, nagłaśnianie tematu, to oni po prostu nie zabiją nas w ciemnej uliczce, tak? Będą musieli, będziemy musieli mieć publiczne procesy, na te procesy będą przychodzili ludzie, to będzie pod już takim okiem, że nie zrobią nam krzywdy jak tak skrytobójczo, tylko będą musieli sobie z nami poradzić przy świetle reflektorów i miejmy nadzieję, że przy, przy waszej obecności, tak? Gdzie, gdzie tłum nie krzyknie uwolnić Barabasza, tylko powie, <laughs> tylko powie zupełnie coś innego.
No to jest właśnie pytanie o to, jak działa środowisko i jak to środowisko jest zintegrowane, tak, i, i, i sprawne w działaniu. Mówisz, że, że dociera do ciebie dużo głosów wsparcia, że, że, że są zamówienia, czyli jakoś to jednak funkcjonuje, tak?
Tak, od akcji do akcji. Od akcji do akcji. Poza akcjami sam dobrze wiesz, że borykamy się z szarą codziennością i, yy, i szarością funkcjonowania, tak, problemami finansowymi, chęcią wydania jak największej ilości książek, bo przecież zarówno ty, jak i ja mamy naprawdę pokaźne grono tego, co miałoby się ukazać. Jednak możliwości organizacyjne, finansowe sprawiają, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić w takim tempie, w jakim byśmy chcieli.
To prawda.
A widzicie, że czas się kończy.
To prawda, niemniej jednak ja jestem zbudowany takim właśnie głosami wsparcia, tak jak nas wyrzucono z targów książki katolickiej na Kulu w Lublinie, no to to był taki pierwszy moment, kiedy naprawdę dostaliśmy taką potężną falę wsparcia i, i to zbudowało mnie, że jednak oczywiście to jest od akcji do akcji, ale jednak jest takie środowisko, tylko problemy są z komunikacją, bardziej z dotarciem, tak, że, żeby, żeby ci nasi odbiorcy mieli na bieżąco, po prostu wiedzieli, co się dzieje, ale generalnie, że to jest bardzo dużo ludzi, że to się nie wydaje, tak, że często osobom, nie wiem, na przykład z jakichś mniejszych miast wydaje się, że, że jest jedna, dwie osoby, a w skali całego kraju to jest naprawdę morze osób i, i to jest ogromna siła, która nie zdaje sobie sprawy z własnej wartości, tak, że jest aż tyle osób i co, może na koniec taki właśnie apel, tak, żeby to środowisko jak najbardziej się budowało, tak.
Tak, nie, absolutnie. Znaczy, próbowało się integrować. Słuchaj, ja mam, ja mam niesamowity przykład po wyborach, najpierw sejmowych, a teraz do Rady Miasta. Ja naprawdę nie zdawałem sobie sprawy, że jest tylu wartościowych osób o moich poglądach wokół mnie. Wokół mnie, chętnych do działania, funkcjonowania, pomagania. To nas zjednoczyło. Ja nie zjednaczałem ludzi w, w temacie organizacji, nie zjednaczałem ludzi w temacie jakiegoś tam celu wyborczego, choć na pewno jest to jasne, że w tym momencie musimy działać, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik, ale głównie po to, żeby przyjdą, kiedy przyjdą trudne czasy, żebyśmy wiedzieli, na kogo można liczyć. I to jest fajne, że mam kilkadziesiąt osób w moim mieście, na których mogę liczyć, czy to będzie ciemna noc, czy to będzie samo południe. Więc kochani, słuchajcie, no, kupujcie książki z naszych wydawnictw, ale też spróbujcie pomóc nam znaleźć sposoby skutecznego dotarcia do Was, bo wiemy, że kwestie wysyłania maili, es em esów czy jakichś innych sposobów komunikacji coraz bardziej zawodzą ze względu na to, że system się domyka. I ten system w pewnym momencie się zamknie i tak naprawdę wy będziecie musieli nas znaleźć, a nie my was.
Na Tenisowej osiem jest Capital w Warszawie.
Tak jest, zapraszamy. To tym może apelem o, o dołączanie i o jedność tego środowiska i budowanie, tak, wzajemnej pomocy zakończymy dzisiejszą audycję.
Audycję. Dzięki serdeczne.
Dziękujemy bardzo.
Czy Polska stanie się Palestyną Europy? O tym w najnowszej książce Krzysztofa Balińskiego.